Witam, z tej strony wasz ulubiony vloger z Zagłębia Miedziowego. Witam po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli lata dwudzieste dwudziestego pierwszego wieku. Zaczynamy. Pierwszy weekend tego roku i od razu długi weekend, a wszystko dlatego, że jutro święto Trzech Króli. A ja mam jeszcze dodatkowy dzień wolnego za nadgodziny i wtoreczek także spędzam w domu. Wspaniale rozpoczęty rok. Z racji tego, że jest wolne i nie ma co siedzieć w domu, uznaliśmy, że warto dzisiaj wybrać się do Wrocławia. Właśnie kończę spacer z psem, idę po Asię, idziemy po państwo Hefciorów i wyruszamy do stolicy Dolnego Śląska. Dzisiejszą przygodę rozpoczniemy od parku trampolin we Wrocławiu. Dalsza część tego materiału powstanie za pomocą Canona G siedem X, który jest na sprzedaż i możecie go kupić za atrakcyjną cenę tysiąc czterysta złotych oraz telefonem. Jeżeli jesteście zainteresowani aparatem, to piszcie śmiało. Z chęcią sprzedam. Powiem wam szczerze, że cieszą mnie takie widoki, że dzieciaki grają jeszcze na boiskach, na podwórku, a nie tylko na konsolach. Jest to bardzo budujące. Gdy ja byłem dzieciakiem, o takich boiskach mogliśmy zapomnieć i jedynie pomarzyć. Wystarczyło nam kawałek trawnika i jakieś tam kamyki, żeby zrobić dwie bramki i można było grać cały dzień. Padła mi bateria w aparacie i nie skończyłem myśli. Mówiłem, że kiedy ja byłem dzieciakiem, o takich boiskach mogliśmy tylko pomarzyć. Teraz dzieciaki mają takie kompleksy sportowe i rzadko z nich korzystają. Ale podoba mi się to, że jednak jakieś tam dzieciaki jeszcze wychodzą i coś grają na takich boiskach. No to ruszamy na Wrocław. No to idziemy poskakać jak żabki. Bardzo fajna miejscóweczka i bardzo fajna rozrywka te trampolinki. Następnym punktem wycieczki jest park wodny, park wodny we Wrocławiu. Idealnie pasuje, co? Pasuje mi, nie?
To mi się podobało, super.
A tobie, Hefcior?
Mi też.
Wycieczka do Wrocławia w pełni się udała. Na trampolinach mieliśmy wylądować na Jump Hallu, ale wylądowaliśmy na Jump Worldzie w innej części Wrocławia za rekomendacją hefciorów. Myślę, że i tak było super obiekt, mimo swoich lat świetności, które ma już dawno za sobą. Spełniał swoje warunki, było bardzo sympatycznie. Jeżeli kiedyś po głowie chodził Ci pomysł pójścia na trampoliny, to naprawdę polecam, bo warto. Idzie się zmęczyć. Mi sił starczyło niestety na dziesięć minut, później już tylko męczyłem się sam ze sobą. A dzisiaj cała nasza ekipa znosi zakwasy. Z kolei jeżeli chodzi o park wodny we Wrocławiu, to byłem tam po raz pierwszy od ośmiu lat. Ostatni raz w dwa tysiące dwunastym roku. Trochę inaczej go zapamiętałem, ale mimo wszystko oceniam go na wielki plus, na pewno czołówka parków wodnych w Polsce. Jak dla mnie numer jeden jest obecnie w Koszalinie. Jeżeli masz okazję pojeść tam, zobaczyć i napisz, czy warto, bo mi się tam naprawdę bardzo podobało. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się wkrótce. Siemanko.